Cześć, witajcie. Dzisiaj mamy taki właśnie fajny śnieżek już nam przypadał tutaj. Przypadał, po jakiemu ja w ogóle mówię, popadał. Zresztą pada w tej chwili, mam nadzieję, że to widać. Zrobiło się ciut chłodniej. Ostatnie parę dni było niestety niemroźne, albo istety, a właściwie to bardzo dobrze, że nie były mroźne, bo mieliśmy nawet piętnaście stopni na Islandii, uwierzycie w to? piętnaście stopni Islandia, a dziś mamy śnieg. Tak jeszcze z tego właśnie punktu od tyłu chcę Wam pokazać właśnie moje kwiatki. Tu właśnie nie wiem, jak się ten nazywa, jest bardzo fajny, rośnie z jednego liścia jak drzewko właśnie yy, szczęścia. E, ten też właśnie nie wiem, co to jest, chyba że ktoś zna i umiałby doradzić, co to jest za roślina. Byłoby całkiem sympatycznie, bo głowie się. Jest to też jakiś taki gruboszowaty. A moja cebula, która miała bardzo dużo much w, <laughs> jak po zakupie, jak się okazało, aż tak wyrosła, o widzicie, i ma przepiękny kwiatostan składający się z trzech takich dużych, eleganckich lilii. Naprawdę pięknie to wygląda, nawet cztery są, jedna, druga, trzecia, czwarta, super. A to w środku są nasiona właśnie tej lilii, która była wcześniej. I doczytałam się, że jeżeli wsadzi je się od razu do ziemi, to jest szansa, że kwiat po prostu wypuści, cebulki będą, po prostu urośnie wszystko i będzie więcej takich lilii, więc chcę spróbować. Tutaj jest moja dracena, która no wygląda jak wygląda, rewelacji nie ma w tej chwili, bo wszystko przez to słońce. Też za słabo ją podlewałam, za mocno podlewałam i taka zbrzydła, ale da radę, mam nadzieję, w tym roku jakoś urośnie. To właśnie dracena nie chciała rosnąć na tamtym mieszkaniu, e, które miałam wcześniej przez dwa lata w ogóle, no praktycznie nie puściła ani jednego listka, także tutaj coś się zaczyna dziać. E, zobaczymy, jak będzie w tym roku. Dracenę posadziłam e, z takiego właśnie o kawałeczka, jak tu u góry. Także widzicie, bardzo ładnie mi to urosło, ale takie smutne trochę jest. A tu jest e, następny kwiat i jak on się nazywa, bo zapomniałam. E, blablabla. Amarylis, chyba amarylis się nazywa. Szczerze to tam zerknęłam właśnie, bo o, tutaj na tym kwiatku jest coś napisane. Co tutaj napisali? Amarylis, dokładnie, amarylis. O, niech sobie będzie, bo jak znowu zapomnę, to będę mieć zapisane. No, niestety ten amarylis czerwony nie urósł w tym roku. Puścił dwa takie nie wiadomo co liście i tyle go było.
Myślałam, że urwałam ten liść. No, nie, trzyma się. Taki mięciutki jest, że no, no, sucho ma, tak znaczy sucho, tak jak dla cebuli ma akurat, ale no jakiś taki jest niedorobiony i wiecie co, ja wam powiem, on potrzebuje troszeczkę być w chłodzie, a on nie był w chłodzie, w ciemnym i w chłodzie i w przyszłym roku, jak już te liście po prostu zasuszą się, w przyszłym roku ja go włożę do lodówki na jakieś pięć tygodni i mam nadzieję, że będzie fajnie. A tu mam listek um, tego grubosza. O, sucho jest, trzeba podlać. E, woskownicy, przepraszam, nie grubosza, no ale gruboszowate też. E, mam go trzy lata i jeszcze nie puścił mi tutaj właśnie żadnego nowego pędu, więc też ciekawostką jest. No i aloesy, bo tu są trzy rodzaje, bynajmniej były trzy, tak, są trzy. Jeden jest o tutaj, widzicie, aloes. Ten du- duży właśnie taki zwykły, najzwyklejszy aloes i taki, który rośnie jak chwast bardzo szybko i pełno go wszędzie, odnóżek jest pełno. Ten miałam bardzo duży, parę lat temu był taki duży, że nawet udało mi się choinkę z niego zrobić, bo nie było choinki, także bombeczki ładnie na nim wisiały. A właśnie z tamtego mieszkania rośliny poprzychodziły i nie chcą mi rosnąć, jakieś takie coś. A tu mam, to się tak specyficznie ten kwiat nazywa, zaminokaktus, jakoś tak dziwnie. E, bardzo dziwna nazwa, ale jest właśnie sezon w tej chwili na nowe pędy i widać rośnie. A tu widzicie, ja używam ziemię kokosową. Ziemia kokosowa trzyma długo wilgoć, ten, ten właśnie kwiat nie lubi przelewania, podlewania, bo jak się przeleje, to właśnie o taki efekt mamy, więc najlepiej podlewać właśnie do tacki tutaj, do miseczki na dole. No i ten, ja nie wiem jak on się nazywa, ale jest bardzo dobry, jeżeli chodzi o oczyszczanie powietrza i w sypialni bardzo fajnie go sobie, że tak powiem, postawić, to wówczas będziemy mieli ładne, czyste powietrze w sypialni. Mam jeszcze jednego. No, mam jeszcze jeden kwiat, widzicie, tutaj jest um, drzewko szczęścia, czyli grubosz drzewiasty. Jest bardzo duży w tej chwili, a ja go posadziłam z takiego, nazwijmy to, z takiej może wielkości części, ale to była taka rozgałęziona ta część. No i ten mi akurat ładnie urósł. A właśnie, a tutaj jeszcze są te zaminokaktusy, czy jak on się tam nazywa, właśnie ten, który przed chwilą pokazywałam, który nie lubi przelewania, podlewania. Tu są trzy listki i od nich się utworzą bulwy I można w ten sposób go rozmnożyć. A ten, wiecie, on jest śmieszny, bo w Anglii na niego mówią e, języki teściowej. O, tak na niego mówią. Języki teściowej. Jest bardzo duży, jak zresztą widzicie. Trzeba go, <laughs> trzeba go rozdzielić, ale mi się nie chce. E, tak, on jest ogromny, jest piękny okaz i jeżeli kogoś to interesuje, chciałby uzyskać właśnie z liścia, owszem, można, trzeba pokroić liście na takie odcinki i jeżeli chcemy uzyskać właśnie żółty kolor tutaj z boku, to trzeba wyciąć takie coś tutaj. Kawałek tu żółtego do góry, prosto na dół i tak. I tak włożyć to właśnie wówczas uzyskamy żółty, żółty, żółtą obwódkę tego liścia, a jeżeli tego nie zrobimy, obwódki nie będzie, urośnie po prostu zielony. No i ten śnieg, widzicie, cały czas pada. Cały czas pada, także ciekawe jak to będzie wyglądało następnych parę dni, bo już zima powinna przyjść. A tu pod lampą, szczerze to chcę zlikwidować to, to bo tu zobaczcie, tylko cztery doniczki stoją. No ale ojej, moja ta e, drzwi spadły. <laughs> Drzwi spadły. E, tutaj widzicie jest papirus, uratowany, odratowany, dlatego ta lampa jest, bo naprawdę z samego korzenia praktycznie go ratuje w tej chwili. E, papryka taka ozdobna, zobaczymy co z tego będzie. I rozmaryn, który Wam już pokazywałam, e, z nasionka, który mi urósł, także jestem bardzo zadowolona z tego rozmarynu. I tu jest coś też właśnie, nie wiem co to jest, jest takie lekko grube. Kiedyś jak dostałam moje dżdżownice, to ktoś wrzucał nasiona i to jakieś nasionko jest, ale czego to ja nie wiem. Drzwi się zamknęły, kamera szaleje, bo jak widzicie wszystko jest fioletowe, a nawet ostrości jest ciężko nabrać. O, a moje akwarium wygląda jak zwykle. Pływają, cieszą się życiem. Moja nowa tutaj jest, o, rybka fajna. No, ona troszeczkę już urosła, a on taki dostojny, wielki, płynie z czerwoną, fioletową i niebieską. Niebieska, gdzie jesteś? Gdzieś się schowała. A moje ślimaki to się takie zielone zrobiły. Nie wiem, co im dolega, ale wyglądają nie za ciekawie. Powinny być żółte. Sam glon na nich siedzi. A, także sobie siadłam. Widzicie, kawka musi być. Zmęczona troszeczkę jestem, ponieważ wczoraj trochę przyimprezowałam. Poszłam sobie do downtownu, do centrum miasta, zobaczyć, co się dzieje w mieście. No i tak, że tak powiem, o szóstej rano jak wróciłam do domu, to Teraz jest za piętnaście trzecia wieczorem i wam powiem, zmęczona jestem, czuję się jeszcze taki śnieg jest, to co już w ogóle. Ale bardzo pozytywnie wyjść, przede wszystkim przejście, zobaczyć jakieś twarze, pogadać z kimś. Polecam, naprawdę najlepsza terapia, wyjście do ludzi i osoby, które mają właśnie takie problemy, że siedzą same, czy jakieś właśnie już zaczynają fobii dostawać, że boją się wyjść z domu. Ja akurat tej fobii już może nie mam, jak miałam kiedyś, ale naprawdę polecam wyjście. Jeżeli ktoś nie lubi iść do baru, to może po prostu pójść na coś innego. A w Islandii jak wygląda takie życie nocne? Ludzie się spotykają, gadają, od baru do baru przejdą, e, pasuje im, pójdą ze sobą do domu, wrócą, co się będzie działo, to już zostaje w domu, prawda? E, potem wcale nie muszą ze sobą rozmawiać. I tak to właśnie wygląda na Islandii, bardzo luźne podejście do takiego życia jest. Ja mam satysfakcję na przykład wczoraj spotkać pisarza albo spotkać znajomego, którego wcześniej spotkałam, i koleżankę. No po prostu ja mam taką potrzebę wyjścia w tej chwili do ludzi, także no właśnie. Chciałam Wam nagrać, jak wygląda życie w downtownie, ale tak szczerze mówiąc ja się bałam wziąć ze sobą kamerkę, że wiecie, jest ciasno, różnie bywa i nie chciałam stracić mojego sprzętu albo żeby został połamany. Eee, także może kiedyś, kiedyś przejdę się po prostu na spacer i Wam pokażę. Ale mm, co chciałam powiedzieć na spacer, ale no właśnie zgubiłam wątek, bo za dużo myślę dzisiaj, za dużo myślę. Ehm, no, więc mamy ten śnieg, jak widzicie za oknem, cały czas pada, przykręciłam żaluzję, bo by nie było mnie teraz widać. Żarówa świeci, żarówa świeci, żółto, ciemno, po prostu to światło tutaj, ja nie wiem, LEDowe chyba bym musiała zainstalować, bo strasznie ciemno w tym salonie. A ciekawe jest właśnie to, ja nie rozumiem, czemu w tym salonie jest tak ciemno, a w sypialni jest jasno i ta sama żarówa działa. Może dlatego, że sypialnia jest o połowę mniejsza od salonu. Ehm, wam powiem jeszcze, że mm, moje sprzątanie to trochę szlag trafił. Chyba jednak nic nie wyszło jeszcze w tym tygodniu, oprócz tych czterech kartonów, które udało mi się wyrzucić. Ale nie było czasu, bo byłyśmy zajęte, jeździłyśmy i były wizyty, badania i tak dalej. E, w każdym bądź razie syf jak był, tak jest, a ja powiem Wam, e, jest jeszcze gorzej jak było, jest totalne tornado, ponieważ rzeczy są niektóre powystawiane i Powystawiane, wszystko gdzieś leży, cztery puste kartony stoją, czekają, żeby je znowu zapakować. I przede mną teraz będzie moja szafa w korytarzu, w której mam bardzo dużo ciekawych, magicznych rzeczy. I właśnie się zastanawiam, do czego mi te rzeczy są potrzebne. Także będę chciała przeorganizować to. E, wiecie co, ja w ogóle mam raz, dwa, trzy, cztery, cztery ekspresy do kawy. Każdy jest inny, z każdego można było się fajnie napić. E, próbowałam to sprzedać, niestety nikt nie chce kupić, więc na razie się zastanawiam, co z tym zrobić. Jeden pewnie do Coffee Stofy zaniosę, a niech mają, tam wiecznie się przepala im ten ekspres. To niech sobie mają ten ekspres. Ale jeden sobie zostawię, chociaż wam powiem właśnie, ja nie piję takiej kawy, się zastanawiam, na co mi ten ekspres. A z drugiej strony może ktoś przyjdzie, będzie chciał się napić kawy i po prostu może dlatego go trzymać. No to mam jeszcze tego Dolce Gusto i się też zastanawiam, co z Dolce Gusto zrobić, ponieważ Dolce Gusto jest fajny, ale, ale Dolce Gusto strasznie dużo generuje plastiku ze swoich kubeczków i ja już ponad rok temu przestałam go używać. Ehm, właśnie on fajnie parzy, ale jest plastik. No i ta kawa, która jest w Dolce Gusto ze śmietanką, czyli z chemiczną śmietanką. Ja wybrałam picie rozpuszczalnej zwykłej kawy z dodatkiem mleka, które ja kupuję w sklepie, czyli wiem, że kupuję świeże to mleko. No i taki właśnie mam dylemat, co zrobić z tym Dolce Gusto, bo dawno temu go kupując miał swoją cenę. Dzisiaj cena jest trzy razy niższa w sklepie, żeby kupić ten egzemplarz. No to co, ja po prostu bym musiała go komuś oddać praktycznie za darmo. Um, tak patrzę teraz na niego i myślę i na razie niech stoi. O, i właśnie u mnie to jest, a na razie niech stoi, może się przyda. No. No ale mówię, już mam poprzygotowane, posortowane rzeczy, jeszcze znalazłam parę rzeczy, które muszę pooddawać, także elegancko. Książki, część książek wywiozę do biblioteki tutaj właśnie i to wywiozę do naszej polskiej biblioteki, która jest nad ambasadą w Reykjaviku, ambasadą polską. Tam wywiozę, ponieważ jeżeli kiedyś bym miała ochotę je poczytać, to będę wiedziała, gdzie one są. Są to książki bardzo głębokie w swoim temacie, ponieważ dotyczą budowy komórki roślinnej, więc nie wiem, czy wszystkich to też zainteresuje, no ale mam właśnie takie książki, ponieważ swojego czasu chciałam je przeczytać, niestety mi się nie udało. Jezu, ja mam tyle książek do przeczytania, ja teraz nie, nie kupuję, nie zdobywam, nie pożyczam nic w ogóle, żadnych książek, ponieważ mam nawet biografię Tomasza Lisa i już jest, czeka na mnie, a nie mogę skończyć Wojewódzkiego i że tak powiem, Wojewódzki fajnie, fajnie, ale chyba przereklamowany jednak jest i fajnie pisze, fajnie się czyta, ale jak dla mnie się źle czyta, ponieważ on dużo pisze tych rzeczy, które dzieją się w Polsce, dotyczą idola, jego pracy i tak dalej, wymienia artystów i zrobił się tego typu problem, że ja po prostu nie wiem, o czym on pisze, ponieważ ja nie mieszkam w Polsce, nie interesuję się tym, nie oglądałam tego wszystkiego. I po prostu czytam, czytam, żeby już przeczytać, bo fajnie pisze, ma fajne cytaty, naprawdę cytaty to on ma bardzo dobre. I jego książka też mi dała trochę inspiracji takich różnych, także no koniecznie muszę ją przeczytać. Ale wiecie, jest inna zmora telewizora, czyli z telewizora, czyli właśnie telewizor. Telewizor, który mnie całkowicie pochłania, ja nie mogę się w ogóle od niego odczepić. Wkurzam się, wkurzam się i no właśnie, muszę jakoś właśnie ze sobą walczyć, żeby tej telewizji może oglądać trochę mniej. Ale no u mnie musi lecieć telewizor, bo wtedy tak głucho jest, cicho, pusto, wiecie, o co chodzi. Okej, ja idę odpoczywać. <laughs> Idę odpoczywać. Dzisiaj na obiadek przygotowałam sobie baraninę. I tak jak mówiłam Wam ostatnio, dwa, trzy filmiki temu o baraninie, to ja po prostu wzięłam szklankę, nasypałam do szklanki sól, pieprz, przyprawy najróżniejsze, czosnek, zalałam to olejem, łychę octu winnego takiego jabłkowego dodałam, włożyłam to do worka, do tego to moje mięsko i tak od wczoraj leży, także jak dzisiaj upiekę, to podejrzewam, będzie bardzo smaczne i będzie takie aromatyczne. E, Okej, okay. e, patrzę, bo tu tak się ustawiałam, żeby tego kwiatka było widać, ale jeszcze kawałek niżej. Mnie niech lepiej będzie widać, a nie kwiatka. E, Okej, dobra, słuchajcie, piszcie w komentarzach e, pytania, różne rzeczy, no, o co i gdzie i jak. E, komentujcie, lajkujcie, polubcie mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, bo e, no, jeżeli chcecie być na bieżąco, to musicie po prostu polubić mój kanał, zasubskrybować go i kliknąć, co? Dzwoneczek. Klikajcie dzwoneczek, bo jak klikacie dzwoneczek, to zawsze dostaniecie powiadomienie, że jest nowy filmik. To byłoby na tyle. Pozdrawiam Was serdecznie. Trzymajcie się. Na razie. Cześć.